Cześć, tu Asia z On Table. Za chwilę podzielę się z Wami wrażeniami z rozgrywek w grę Champions of Nexum, ale zanim recenzja, chcę Wam przekazać bardzo ważną dla mnie i myślę, że również ważną dla Was informację. Zależy mi, abyście o tym wiedzieli, zanim przejdę do recenzji i abyście mieli świadomość, że naprawdę nie miało to wpływ na to, jak oceniam ten tytuł. Mianowicie po raz pierwszy logo kanału On Table znajdzie się na pudełku, a właściwie już się znalazło na prototypowych pudełkach gry Champions of Nexum. I dwa słowa, jak to właściwie wyglądało. Kiedy kilka miesięcy temu twórcy tej gry skontaktowali się ze mną w kwestii nawiązania współpracy, przyznaję, że przyszła do głowy mi taka myśl, a co jeśli ta gra będzie słaba, albo co gorsza, co jeśli ta gra będzie po prostu kiepska. Potem upłynęło trochę czasu, przyjechało do mnie dwóch sympatycznych chłopaków z Krakowa, wzięli ze sobą Smoka Wawelskiego. No i zasiadłam, rozegrałam raz kolejny, następny i za każdym razem, kiedy siadałam do stołu i grałam w Champions of Nexum, miałam takie poczucie bardzo miłe i przyjemne, gdzie kamień spadał mi z serca, czy może raczej kryształ z serca, bo ja nie, nie musiałam do tej gry siadać. Nie miałam takiego poczucia, że ja muszę grać, bo z kimś się umówiłam na recenzję, materiał czy cokolwiek. Naprawdę chciałam i naprawdę gdzieś tam ciągnęło mnie do tej gry i wiedziałam, że w momencie, kiedy usiądę do recenzji, to z czystym sumieniem będę mogła Wam powiedzieć, że to jest naprawdę dobra gra. Musimy powiedzieć, ile wy żeście wyrzucili tych wszystkich rzeczy po tych trzech latach tego dobra, ładujemy, ładujemy, teraz wiemy, dobra, to nie działa, to nie działa i teraz mamy to, co mamy. To, to jakbyś tak miał...
Tych, tych rzeczy wyrzucili? Tych plansz wyrzuciliśmy z sześćdziesiąt. Tych
Mhm.
wydrukowanych takich, wiesz,
Gotowych prototypów, można
Dobra.
gotowych prototypów.
powiedzieć.
Głównym założeniem twórców gry Champions of Nexum było przełożenie tych emocji, które spotykają gracze MOBA, czyli Multiplayer Online Battle Arena, gier komputerowych, gier sieciowych, na planszę, czy też na matę. Czy to się udało, albo może jak dobrze się to udało? Szczerze mówiąc nie wiem. Nie wiem, bo nigdy nie byłam, nie jestem i raczej nie będę graczem MOBA, przynajmniej tej wersji komputerowej, ale odrobiłam sobie zadanie domowe, sprawdziłam co i jak i przede wszystkim zagrałam z graczami, zapalonymi graczami komputerowymi gatunku MOBA i to, co Wam powiem, jeśli chodzi o spostrzeżenia właśnie dotyczące przełożenia komputerowej wersji na planszę, to będą ich spostrzeżenia i myślę, że to będzie uczciwe względem Was. Więc przede wszystkim z charakterystycznych rzeczy, które występują w gatunku MOBA, to jest podzielenie się na dwie drużyny które walczą między sobą i mają za zadanie tam zdobyć twierdzę, bazę, czy w tym przypadku zamek przeciwnej drużyny i to tutaj absolutnie jest. Mamy też charakterystyczny układ na planszy, czyli trzy drogi, które prowadzą do zamków przeciwnika. Również to bardzo wyraźnie widać. Mamy dżunglę, będziemy sobie tam wędrować, przeszukiwać, podobnie na ścieżkach. Pojawiają się potwory, z którymi walczymy. Walczymy oczywiście również między sobą. Będziemy niszczyć wieże, które prowadzą nas do zamku przeciwnika, a które zniszczyć musimy, żeby w ogóle się tam dostać. I co prawda ostatnia linia obrony w postaci garnizonów nie przemieszcza się, tak jak to się dzieje w właśnie grach komputerowych, ale być może tutaj już za dużo by się na tej planszy działo. Aby niszczyć wieżę przeciwnika, no też nie podchodzimy i nie walczymy z nimi jakoś tam wręcz, tylko musimy zniszczyć w inny sposób, czyli na przykład musimy zrobić zadanie albo pokonać przeciwnego czempiona. I to też wydaje mi się, że to rozwiązanie jest dobre właśnie dla wersji planszowej. Odnosząc się do skalowalności tej gry, bo możemy zagrać w nią w dwie osoby, cztery czy nawet sześć, rozgrywka dwuosobowa, czyli taka typowo pojedynkowa, podobała mi się, budzi dużo emocji, również jest dynamiczna i na pewno spodoba się tym spośród Was, którzy lubią zarządzać całą drużyną, a nie tylko jednym bohaterem. Natomiast według mnie gra rozwija skrzydła, kiedy właśnie do stołu zasiada więcej osób, bo wówczas gry ponad stołem mamy bardzo dużo, bo my musimy się umawiać, każdy z graczy zarządza swoim czempionem i każdy wnosi w tę rozgrywkę coś innego i z całą pewnością to, co jest według mnie najsilniejszą stroną tej gry, czyli bardzo duża dawka emocji, będzie tutaj wręcz zdublowana. Przyznaję, że przypadło mi do gustu to, że wybieramy tutaj z całkiem sporego wachlarza bohaterów, bo mamy dziesięciu totalnie różnych od siebie czempionów i tak naprawdę możemy wcielić się tutaj naprawdę w kogo, w kogo tylko chcemy. Jedyne, co tutaj w pewien, w pewien sposób mnie rozczarowało, to postać maga. Ja generalnie lubię czarować, więc chętnie wcieliłam się w tego czarodzieja. Generalnie jego siłą jest posiadanie jak największej ilości zaklęć, czarów. Aby je zdobyć, najlepiej, żeby przemieszczał się czy znajdował się w polach, które umożliwiają mu zakup tych zaklęć po prostu taniej. I to w pewien sposób go ogranicza. Jeśli nie uda nam się czarodzieja rozwinąć, to tak naprawdę bazowo jest on słabą postacią, więc to po prostu wtedy jakby rozgrywka nam nie wyjdzie i tak zdarzyło mi się. Natomiast rozwijanie go powoduje, że będzie on gdzieś tam ograniczony lokalizacyjnie, więc też nie mogę zrobić magiem wszystkiego, co bym chciała. I ilekroć nim grałam, bądź ktoś z mojej drużyny, to zawsze przeciwnicy przychodzili w to miejsce i po prostu mi tego czarodzieja zabijali. E, chyba że udało mi się go um, rozwinąć na tyle, że jakoś tam był w stanie się wybronić. Natomiast troszkę rozczarowała mnie ta postać. Ja jeszcze dam jej szansę, będę na pewno próbowała znaleźć na to sposób. Niemniej jednak świetnie grało mi się orkiem i każdą postacią kobiet w tej grze, które są naprawdę sprytne, przebiegłe, silne. Generalnie fajnie, że mamy tak duże spektrum wyboru, jeśli chodzi o czempionów. Jeśli mieliście okazję już zobaczyć dwa materiały, które są na kanale, czyli gameplay, gdzie spektakularnie pokazuję, jak należy przegrywać w <laughs> Champions of Nexum.
No i nie pozostaje mu nic innego, jak spróbować yy, bić.
Mhm.
Bić orka.
Dobra.
Yy, więc tak, yy, rycerz ma na tyle fajną zdolność, że sobie dorzucę trochę.
Tak, płaci.
I teraz tak, dziesięć plus muszę wyrzucić dwoma kostkami. Dwoma kostkami.
To nie jest fair.
I mogę to zrobić?
Czyżby...
Mogę! <laughs> Dwa razy dziesięć! A jest! Tak jest!
Nie! Mnie wystarczyło raz.
Tak się wyda. I to nie jest zero zero, nie, to jest dziesięć dziesięć, to jest dwadzieścia.
Dobrze, dobrze, wygrałeś te złote kalesony, niech ci będzie.
<laughs> Dziękuję bardzo, dziękuję, nie będę bardzo.
Po co mi kalesony? No po co?
No, no tak, tak, a ja nie pogardzę.
Okej. Tak właśnie. Oraz drugi materiał, w którym tłumaczę zasady. To na pewno będziecie widzieli, że bardzo często tutaj rzucamy kośćmi. Przy każdej jednej potyczce, przy każdej walce, przy każdym pojedynku będziemy sięgać po kości, a więc mamy tutaj naprawdę sporą dawkę losowości. I to jest ten rodzaj losowości, za którym ja nie przepadam, bo właśnie od rzutów kości mi zależy, czy zadam obrażenie, czy ym, będzie ono skuteczne, czy ewentualnie się obronię. Nie lubię tego, wolę zdecydowanie mieć większy wpływ na, na to, jak gram, ale to przewidzieli również twórcy i przygotowali również taki wariant, gdzie mamy bardziej taktyczne, strategiczne podejście. Jest on dłuższy, ale zdecydowanie mniej losowy. W przypadku losowości w tej grze możemy mówić tak jakby o dwóch stronach medalu. Medalu, który nazwiemy losowość. I z jednej strony będą to mniej lub bardziej szczęśliwe rzuty kośćmi, a będziemy rzucać często. Natomiast po drugiej stronie owego medalu znajduje się spora dawka naprawdę bardzo fajnych wrażeń, nieprzewidywalnych zwrotów akcji, których będzie no, sporo w rozgrywce i dzięki którym gra jest inna za każdym razem, wciągająca i dynamiczna. To, co jednak ważniejsze, to to, że na losowość w tej grze mamy wpływ.
Dzięki przemyceniu takich elementów taktyki i strategii, bo jeśli odpowiednio będziemy zarządzać zasobami, to możemy na przykład zapłacić i przerzucić ten mniej szczęśliwy rzut kością, lub też jeśli dobrze rozwiniemy sobie swojego czempiona, to wtedy również w trakcie pojedynku sięgamy choćby po więcej kości ataku czy więcej kości obrony i choć sam rzut jest losowy, to już to, iloma kośćmi będziemy rzucać, powoduje, że mamy wpływ na losowość w tej grze. Wędrując po świecie Nexum będziemy spotykać różne potwory i bardzo fajne w tej grze jest to, że każdy z tych potworów daje nam coś innego. One występują w cyklach, więc też pojawiają się w odpowiednich momentach na naszej planszy albo znikają, kiedy ich pokonamy. I bardzo fajnie te zdolności, te możliwości, które dają nam potwory, można wpleść w sobie w nasz pomysł na grę i wcale nie walczyć z przeciwnikiem, tylko właśnie zaatakować Manticorę i przesunąć przeciwnika. Zaatakować trolla i postawić go w miejsce swojego garnizonu. I mnie samej wryła się w pamięć taka rozgrywka, w której właśnie było bardzo dużo zwrotów akcji zupełnie nieprzewidywalnych. Mój przeciwnik już praktycznie stał u bram mojego zamku i ja już uznałam, że przegrałam, bo od jego szczęśliwego rzutu zależało to, czy mnie pokona już teraz, czy może za chwilę. Ale w następnej rundzie pojawiła się na planszy Manticora i postanowiłam w ogóle nie atakować przeciwnika, tylko zaatakować Manticorę, więc tutaj właśnie jest ta taktyka i strategia, i przenieść postać przeciwnika w dowolne miejsce. Generalnie w dodatkach, w rozszerzeniach ma się pojawić na przykład sklep, w którym będziemy mogli wyposażać się w pewne rzeczy, a który nie występuje w tej bazowej części, a który z kolei występuje w wersjach komputerowych. To ma być właśnie wprowadzone w rozszerzeniach. Wariant solo ma być wprowadzony właśnie wariant, który zakłada znacznie mniej losowości poprzez zastąpienie kości kartami. Twórcy tej gry mocno są otwarci na to, jakie są oczekiwania, że tak powiem, rynku, tak, odbiorców, graczy i chcą zaproponować, i myślę, że dobrze im to wychodzi, przynajmniej z tego co widzę, dużo wariantów, dużo możliwości. One będą się właśnie pojawiały w różnego rodzaju rozszerzeniach, dodatkach, czy też kolejnych celach, jakie będą do odblokowania w kampanii. Jeszcze dwa słowa na temat tego, jak ta gra wygląda. Ja staram się Wam ją pokazać jak najlepiej, żebyście sami mogli to ocenić, ale bądź co bądź jest to prototyp, nie finalna wersja. Co prawda jeden z lepszych prototypów, jaki, z jakimi miałam do czynienia i może poza kostkami, które po wielu konwentach już się trochę kleją i są zużyte, to dla mnie jest to finalny produkt. I jeśli twórcy zadbają o to, aby jakość była na tym poziomie, jak, z jakim ja obcuję, to możemy się naprawdę spodziewać bardzo dobrej jakości wydania. Bardzo mi się podoba to, jak wygląda plansza. Bardzo mi się podoba to, że jest to mata, a nie tradycyjna plansza i mam nadzieję, że tak zostanie.
To, jaka jest kolorystyka, to ile jest tam szczegółów, detali, jak to jest przedstawione, naprawdę świetnie. Fajne ilustracje na kartach, takie subtelne, może nie są to epickie obrazki i sceny, ale naprawdę doskonale nam to rekompensują fantastyczne figurki. Tomek, który jest trzecim twórcą gry Champions of Nexum, który odpowiada za to, jak ona wygląda, no naprawdę zrobił tutaj fantastyczną pracę. Zarówno figurki bohaterów, zarówno figurki potworów. No, ja jestem, ja jestem zauroczona. Strasznie mi się podobają trolle, strasznie mi się podoba Behemoth, strasznie mi się podoba kryształowy smok, figurki czempionów, orka. No, każda jedna ma tyle szczegółów, tyle detali. Generalnie w całej tej grze widać ogromną dbałość o szczegóły, to, że jest tutaj naprawdę każdy element przemyślany i myślę, że można powiedzieć, że czuć tutaj, że każdy z twórców, każdy z tych chłopaków zostawił tutaj kawałek duszy i kawałek serca. Co do stosunku ceny, do tego, co znajdziemy w pudełku, za bardzo nie chcę się wypowiadać, bo być może za chwilę ta moja wypowiedź będzie nieaktualna, a i tak za chwilę poznamy te wszystkie wartości w kampanii na Kickstarterze, która za chwilę rusza. I myślę, że również w kampanii na polskiej platformie crowdfundingowej, bo tak naprawdę Champions of Nexum jest grą, która została napisana po polsku, a na potrzeby Kickstartera przetłumaczona w, na język angielski, a więc no cóż, no szkoda by było, żeby gra, która jest napisana po polsku, polskich projektantów, nie została wydana w naszym języku. Okej, w ramach podsumowania, bo tradycyjnie prototyp nie otrzyma ode mnie takiej oceny B G G-owej, ale plusy i minusy jak najbardziej zbiorę, więc po stronie minusów na pewno sporo z Was i ja również, bo nie lubię losowości, jakby zaliczę dość sporą losowość w tej grze, ale losowość, która ma bardzo fajną drugą stronę medalu w postaci potężnej dawki super emocji.
Sukces! Nie, nie, nie bierz ty, nie, nie bierz ty, nie bierz ty.
No i rozczarowała mnie tutaj trochę postać czarodzieja.
Ach, udało się!
Dam jej jeszcze nie jedną szansę, ale coś, czegoś mi tutaj gdzieś tam brakło. Natomiast zdecydowanie jest to gra, która da nam ogromną ilość emocji. Gra, która bardzo fajnie w mojej ocenie laika, ale również w ocenie graczy moba, gatunku moba, bardzo dobrze oddaje ten rodzaj gry i przekłada ją na, na wersję planszową. Dynamiczna gra, która ma proste, przystępne zasady i nie jest trudna do wyjaśnienia, a daje nam za każdym razem inny rodzaj emocji, za każdym razem nową, e, różniącą się od siebie rozgrywkę. Fajnie, że mamy bardzo duży Wachlarz postaci do wyboru, z dodatków, rozszerzeń już widać, że możemy liczyć również na sporo różnych wariantów dla osób, którym nie będzie coś tam odpowiadać, jak chociażby właśnie ta losowość, czyli możemy liczyć również na bardziej taktyczną, strategiczną rozgrywkę. Pięknie wydana gra i to wszystko wróży, że będzie ona również jakościowo bardzo dobrze wydana. Gdybym miała ocenić, na pewno oceniłabym wysoko, bo bardzo mi się spodobała zarówno pod kątem rozgrywki, emocji, jakie ze sobą niesie, jak i tego, jak ta gra wygląda. Bardzo serdecznie polecam. Śledźcie informacje, bo na pewno będą się pojawiały na kanale dotyczące tego, kiedy kampanie ruszają. Myślę, że w Board News będzie o tym mowa. Na pewno będę również pisała na stronie. Ok, z mojej strony na dzisiaj to tyle. Dzięki za Waszą uwagę i do zobaczenia w następnym materiale. Cześć!